O profesjonalne kosmetyki i kreatywne makijaże uczestników Akademii dba sponsor główny programu, marka NYX Professional Makeup. Witajcie w czwartym odcinku Makeup Influencer Academy, jedynego show, w którym będziecie mogli towarzyszyć 12 beauty influencerom walczącym o 25 koła. Czeka ich seria szalonych challenge'y, które sprawdzą ich kreatywność, przetestują umiejętności i granice oraz pokażą ich prawdziwą twarz. Najlepsi przejdą dalej, by walczyć o miejsce w finale, a najsłabsza dwójka będzie musiała się pożegnać. Czy na zawsze? W każdym odcinku oceniać ich będzie nasze pro jury wraz z mega gościem specjalnym. Śledźcie ich niesamowite historie, zobaczcie ich kosmiczne kreacje i sprawdźcie, kto zgarnie nagrodę główną 25 tysięcy złotych od NYX Professional Makeup i sesję do kampanii dla kokolita.pl. To co? Zaczynamy!
Siemano! Jak zapewne widzicie, brakuje kolejnych krzeseł, a to dlatego, że Hubert, Kuba, Gabi i Klaudia nie siedzą już tutaj z wami. Co nie zmienia oczywiście faktu, że podczas trwania wyzwania będą obserwować Was z tylnej kanapy. Także przypomnę tradycyjnie, że nagroda główna to tytuł najlepszego studenta Makeup Influencer Academy, 25 tysięcy złotych oraz udział w kampanii reklamowej. Teraz pozwolę sobie zaprosić naszego jurora specjalnego, który przybliży Wam to zadanie.
Karolina Zarzycka, najbardziej wytatuowana pielęgniarka w Polsce, miłośniczka psów, modelka, influencerka i współwłaścicielka The Witchery Machine, studia tatuażu w Łodzi. Tatuaż stanowi sporą część jej życia i to dosłownie. Pokrywa prawie całe jej ciało. Dziary to jej praca, hobby i lifestyle. Karola łamie stereotypy o kobietach i o tatuażach. Według niej make-up zmienia oblicze człowieka, wydobywa jego piękno i pokazuje dokładnie to, co go wyróżnia, czyli indywidualność. Naszą jurorkę możecie obserwować na Insta pod nazwą Caroline Full Color i The Witchery Machine.
Dzień dobry, ale was jest tutaj dużo. Bardzo mi miło, że mogę się tutaj dzisiaj znaleźć i was poznać, ale do rzeczy. Challenge nie będzie prosty. Macie przede wszystkim 60 minut, mówię od razu i to jest istotne, najmniej dotychczas. Czy jesteście w stanie sobie przypomnieć jakąś historię, która w waszym życiu była ważna? Może was ukształtowała, może była w jakikolwiek sposób istotna. Co dalej z tym fantem robimy? Przenosimy go na makijaż. To będzie już komentować jury i będzie odgadywać ową historię.
Mamy też, a właściwie masz dla nich również dodatkową nagrodę.
Nagroda będzie dla jednego z uczestników, którego ja wybiorę, którego historia najbardziej mnie tak naprawdę, nazwijmy to, poruszy. Nagrodą będzie oczywiście tatuaż w studiu The Witchery Machine.
Oczekujemy od Was opowiedzenia historii w ciekawy sposób, jak również pokazania nam, że to, co robicie, to, co tworzycie, ma dla Was wyjątkowe znaczenie. Także powodzenia, moi drodzy, i widzimy się w studio.
Przygotujcie swoje stanowiska, uśmiechnijcie się też do naszych szyderców, którym ewidentnie w tym programie coś nie wyszło. A teraz przywitajmy nasze jury, w skład którego wchodzi nasza wspaniała szefowa Martyna Dziubek z NYX Professional Makeup. Michał Gorywoda, nasz make-up artist i influencer. Karolina Zarzycka, nasz juror specjalny. Zanim zaczniemy zadanie, to przypomnę, że macie na nie 60 minut i musicie wykonać makijaż zawierający wasz symbol. Także błagam was, bądźcie kreatywni, zaskoczcie nas i pokażcie naprawdę nietuzinkowe historie na waszych twarzach. Czy jesteście gotowi?
Tak!
Czas start!
Boże! Boże!
Kaja, coś się stało? Masz nietęgą minę.
Zostawiłam po prostu w pokoju pędzle.
Jak można zapomnieć pędzli? A czy chociaż masz pomysł na to, co chcesz zrobić?
Wpadłam tak. Piórko będzie częścią Feniksa. My mamy godzinę, może dam radę.
Czy to jest? To jest chart Oli?
Tak. Bardzo artystyczny, graficzny. tak, nawet Powiedziałbym jako face chart.
No, bardzo fajnie.
Bardzo mi się podoba.
Bardzo mi się podoba.
Przygotowałam się dość dobrze do tego zadania, bo chcę się zrehabilitować po ostatnim. Także mam nadzieję, że tym razem pójdzie mi dużo lepiej. Dlatego chcę namalować na twarzy historię właśnie dosłownie pędzla, który leci po płótnie.
Ona ma dobry bardzo projekt, tylko widziałam. Ona naprawdę to dobrze zrobi.
Jak ona to zrobi, to będzie petarda.
No.
Każda osoba to inna osobowość, absolutnie.
Stanisławie, co zrobisz, żeby dzisiaj nie było banalnie?
Ale kobra.
Nie, wstrętne to jest.
Stwierdziłem, że zrobię trochę inną rzecz niż robiłem dotychczas. Wyjdę poza swoją własną strefę komfortu.
Mógłby zrobić blackworka tylko z przebitkami kawałki skóry jako wzór.
Jest to amulet Horusa, który chroni przed złą energią, którą przekazują ludzie. Ma dawać siłę i sprawiać, że każdy z nas będzie się przed tym potrafił bronić.
No maluj, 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 może tam zaskoczysz kogoś. To wygląda jak wino.
Jeżeli to jest serducho, to cienko.
Nie uważam, że to dziecinne malunki. Jest to rzecz, która jest bardzo dla mnie ważna. Jest odnośnie mojego rodzeństwa, mojej rodziny, także jeżeli zarzucą mi taką rzecz, to poczuję się bardzo urażona.
O kurde.
Wow.
No.
To jest brokat? Chyba tak.
Dzisiaj będzie mocno. Będzie mocno, będzie głośno i mam nadzieję, że też technicznie dobrze.
Ale czy będzie precyzyjnie? Masz 45 minut i co teraz?
Nie mam za dużo rzeczy, które będą na tyle stricte precyzyjne. Mój symbol jest taki, że na spokojnie mogę wykorzystać całą twarz jako już cały zarys tego symbolu. Dzisiaj pokażę tą maskę, z którą ludzie mnie utożsamiają. Osobę bardzo pewną siebie, osobę bardzo przebojową. No a ta maseczka jest dosyć smutna.
Ciekawe, co ta znowu odwali, nie?
Patrz, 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 co robi.
Patrz, patrz, patrz.
Patrz, jaki się łapa trzęsie, zobacz, jaki się łapa trzęsie. Patrz, patrz.
Wiesz, że to oni!
No Emilka, Emilka, Emilka.
Staram się zrobić makijaż bardzo odzwierciedlający mnie. Mam nadzieję, że będzie on, że wyrobię się w czasie, o tak, bo jestem tak naprawdę na początku. Czuję się takim wybrakowanym elementem, czuję się często bardzo właśnie odrzucona. Puzzle będzie świadczył o tej odmienności, o tym niedopasowaniu do towarzystwa, do środowiska.
U mnie jest to, jak widać, taka świeżo zrobiona rana zszyta.
Kurde, to tak trochę czuję się jak w pracy na sorze.
Gdy dowiedziałam się, jakie jest zadanie, gdzieś to mocno mnie ruszyło.
Poleciała grubo. Jeżeli starczy czasu, to jest to.
Dzisiaj zależy mi, żeby pokazać się nie tylko z tej strony bad bitch, tylko że mam też uczucia i...
Jestem ciekawy historii, która się za tym kryje, bo no, charakteryzacja, takie otwarte rany.
Trafiłam do szpitala z ogromnym bólem brzucha. 3 dni w męczarniach, wymioty, omdlenia, a dla moich rodziców to też była ogromna tragedia i stąd właśnie taki motyw.
To mi się chce płakać.
Nie, no.
Mi się chce płakać.
Moim symbolem jest hashtag MeToo, który jest hashtagiem, który dotyczy przemocy seksualnej i jako kobieta też takiej przemocy doznałam.
Tu raczej nie mamy się czego spodziewać pod kątem super spektakularnych wzorów na pół twarzy.
Jest łzawo.
No, bardzo mało osób wie o tym, co przydarzyło się w moim życiu, co wpłynęło na to, dlaczego jestem taką osobą. I jest to dla mnie po prostu bardzo personalna historia.
Tu jest grubo. Tu jest grubo. Tu jest grubo.
Ta mina Wiktorii do tego, jak ona to tutaj jakby naprawdę sobie robiła.
Ej, naprawdę, ej, jestem w szoku. Jest wow.
Tak.
Mi się podoba.
No, to jest szacun.
Kochani, zostało ostatnie 3 minuty. Musicie powoli kończyć swoje prace. Ostatnie chwile, a nie wszyscy są jeszcze gotowi. Ostatnie szlify. Jury na pewno nie będzie chciało słuchać, że macie za mało czasu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! To koniec tego zadania.
O profesjonalne kosmetyki i kreatywne makijaże uczestników Akademii zadbał sponsor główny programu marka NYX Professional Makeup. O profesjonalne kosmetyki i kreatywne makijaże uczestników Akademii dba sponsor główny programu marka NYX Professional Makeup. Witajcie po przerwie.
Opowiedz nam coś o swoim wybranym symbolu.
W podstawówce, w gimnazjum jakby znaczna część nauczycieli jest tego zdania, że najważniejsze przedmioty to matematyka, angielski, polski, a jeśli ktoś ma inne zainteresowania, jeśli interesuje się rysunkiem, to jakby jest nikim. Mój tata kupił mi <laughs> pierwszy puder, no i właśnie nie bez powodu na ręce jest pędzel, bo to właśnie symbolizuje, że on wyciągnął do mnie tą dłoń z tym pędzlem i dzięki niemu jestem tu, gdzie jestem.
Kurczę, nawet nie wiem, co mam powiedzieć, szczerze powiedziawszy.
Ola, nie płacz, kochanie.
Ten cały makijaż to byłam po prostu ja, przekazałam wszystko. I jak odpadnę, no to na pewno nie będę żałować, że zrobiłam taki makijaż.
Mnie dotyka ta historia, bo przeżyłem coś podobnego, więc gratulacje, bardzo się cieszę, że zrobiłaś coś nowego i <clears throat> no i jestem zachwycony.
Jak patrzę na symbol, który wybrałaś i jak wyegzekwowałaś makijaż, jest to niezwykle spójne. To, co jest faktycznie dla mnie tylko i wyłącznie słabe, to te diamenciki.
Uważam, że gdyby niektóre linie były grubsze, a niektóre cieńsze, byłoby o wiele więcej głębi i nabudowałaby się taka struktura.
Ja w życiu nie widziałam tak kolorowej czerni i bieli.
Wybrałam symbol pióra, jest to symbol wolności. Kiedyś nie czułam się wolna pod względem tego, że nie czułam się wygodnie w towarzystwie innych osób. Czułam się oceniana, byłam zamknięta w sobie i kiedy właśnie zyskałam tą wolność, która tak jak widzicie jakby wyfruwa z moich ust, tak odrodziłam się na nowo, tak jak odradza się Feniks.
Gdyby nie fakt, że opowiedziałaś nam o niej, nie wiedziałabym tak naprawdę, o co dokładnie chodzi. Nie rozumiem zabiegów, które użyłaś, dlaczego to piórko jest tak w poziomie, ona jakby mam wrażenie brudzi, wygląda jak jakiś taki bardzo niesforny wąs.
To jest absolutnie to, czego można się czepić. No ja tego pióra też tam nie widzę. Natomiast bardzo ładny kolor.
Wydaje mi się, że lepiej byłoby poszaleć trochę z teksturą, z czymś nierównomiernym. Na przykład mogłabyś wziąć pędzelek typu Duofiber.
A koleżanka tutaj zapomniała pędzelków.
A faktycznie coś takiego się stało, no.
Można zapomnieć głowy, ale swoich pędzli nie można.
Hej.
Dlaczego tak? Opowiadaj. Co to jest za historia?
Dlaczego tak? Ogólnie tych historii jest wiele, bo zaczynając od głupiego łapania w klubie, po wysyłanie swoich na Insta Stories, po wykorzystywanie pijanych dziewczyn po imprezach, które nie są w stanie powiedzieć tak, bo nie są w stanie powiedzieć nie. Tych historii jest naprawdę ogrom, ogrom po prostu.
Chcę usłyszeć twoją historię w jakimś tam stopniu, bo ja...
Myślę, że nie jestem chyba jeszcze gotowa na to, żeby jakby rzucać tym jak mięsem, dlatego po prostu wolałabym o tym nie mówić dzisiaj. Wiem, że może nie jest to koniecznie makijaż, którego się po mnie spodziewali. Ten makijaż jest dla mnie, nie dla jurorów.
Dla mnie z poziomu symboliki Myślałabym, że będzie trochę więcej nad tym symbolem samym, który stworzyłaś, metafory. Jak zrobiłaś to machnięcie ręką, żeby stworzyć to czarne odbicie, wyglądało to super rough, brudno i tak właśnie mam wrażenie, o wiele bardziej sprzedawało tą emocję, którą chcę sprzedać.
Mnie się właśnie najbardziej ten makijaż podoba. Jakby symbol symbolem w tym momencie, ale takie mam poczucie, że te brylanty, diamenty, brokat to tak, że mimo jakby fatalnych sytuacji to ukształtowało ci to i wyszło z tego coś dobrego, coś, co błyszczy jednak.
Tak, no tak, jestem całkowicie inną osobą niż byłam wcześniej.
No jesteś tutaj przed nami, a coś do mnie krzyczy. Co do mnie krzyczy? Co to jest za historia?
Moim symbolem jest łańcuch. Łańcuch jest złączony z 5 kół. Jest to liczba mojego rodzeństwa. Mogłam spokojnie powiedzieć, że oddam dla nich całe życie, gdyż nasi rodzice się właśnie rozstali i ich kłótnie, to co przeżyliśmy, to był totalny syf. I ten łańcuch to jest po prostu moje rodzeństwo. 5 osób, które kocham nad życie.
Jest wyrazisty, krzyczy, natomiast dla mnie jest to subtelnie zbyt infantylne. Nie widzę trochę też łączenia proporcji między jedną a drugą stroną.
No widać oczywiście, że linie nie są perfekcyjnie równe, ale myślę, że też nie zawsze o to chodzi. I nawet gdyby było zbyt perfekcyjne, gdyby te linie były ostre jak żyleta, to nie wiem, czy tak bardzo kupiłbym tą historię, szczerze mówiąc.
Bardzo mocny symbol, ale jeżeli chodzi o sam makijaż, to mam takie wrażenie, że wygląda to jak naklejony na twarz fragment materiału, a nie jakby makijaż.
Hejka Marcin.
Dzień dobry. Trochę dziś smutno.
Widzimy. To może troszeczkę o tym opowiedz.
Wybrałem maskę teatralną. Maska, bo ma wiele znaczeń i myślę, że ja osobiście mam wiele twarzy. Jakby ja dużo w życiu przeszedłem psychicznie. Im starszy się stawałem, tym bardziej jakby rozumiałem, że faktycznie nie jestem jeszcze na tyle dojrzały, tylko że właśnie to jest ta maska, którą sobie tam przybrałem.
Czyli co, to jest twoje wnętrze? To, co my teraz widzimy? Takiego teoretycznie, gdybyś mógł chodzić, a rozebrany, byśmy cię widzieli na ulicy?
Myślę, że tak. Jest jednocześnie bardzo spełnione, czyli cały ten brokat, czyli cała ta impreza, która się dzieje w środku, ale z drugiej strony jest też dużo żalu, dużo smutku i dużo gorzkości w sobie, dlatego ta emocja, która jest tutaj wymalowana, wcale nie jest szczęśliwa.
Bardzo mi się podoba to, że poszalałeś z strukturą też, że nie zatrzymałeś się tylko na białej twarzy i czarnych tutaj właśnie elementach.
To było dla mnie dzisiaj najważniejsze, żeby poczuć się dobrze ze sobą, znaleźć się gdzieś wysoko. Czy mam możliwość? Mam ogromną nadzieję.
Czy ja już mam dzwonić po pogotowie?
Jeszcze jest okej. <laughs> Jeszcze oddycham.
Jeszcze jest okej. Co się wydarzyło? Ja jak do pacjenta. Dawaj śmiało.
Nie wiedziałam na początku, za co się zabrać na dobrą sprawę, ale stwierdziłam, że taka otwarta rana zszyta będzie idealnie odzwierciedlała sytuację, która wydarzyła się w moim życiu, gdy byłam w gimnazjum. Spędziłam 3 dni w szpitalu, nie wiedzieli niby, co mi jest. Były wymioty, omdlenia i tak dalej. Wzięli mnie na prześwietlenie i powiedzieli na stół, ona ma pół godziny życia, sepsa i tak dalej. I jakby serio, to było już mega dawno, ale gdzieś to się na nowo we mnie otworzyło i głupio sobie mówiłam, że nie chce mi się żyć, a jakby teraz po prostu te życie doceniłam. I stąd też jakby to niedokończone tutaj szycie, że po prostu ta rana jest wciąż otwarta.
Wiesz co, chyba to też jest ważne, żeby ci powiedzieć, że cudzysłów pacjentów takich jak ty jest bardzo dużo, naprawdę.
Właśnie to jest też przykre.
Ale też wiedz, że tak jest, bo to jest ważne i to jest też duża siła. To nie jest jakaś tam twoja wielka słabość.
Czym zrobiłaś te rany?
Wszystko zrobiłam za pomocą chusteczek i kleju do rzęs.
Naprawdę w bardzo fajny sposób udało ci się bardzo symboliczny 2D rysunek wprowadzić w trzeci wymiar.
Hej Staś, co się wydarzyło u ciebie?
Hejka!
Jak miałem 14-15 lat, spotkałem się z strasznym, że tak powiem, w życiu, który powodowali ludzie. Stąd też jakby znalazł się symbol na oku i miało być to symboliczne, miał być to symbol tatuażu, więc postawiłem na symbolikę religijną. A jest to stricte symbol nałożony na oko. Rozmazania z tej strony świadczą z tego względu, że amulet znajduje się z tej strony naciąga, jest jakby fala chaosu, jest bałagan.
Przepraszam, bo muszę, bo się uduszę. <laughs> Tylko jedną rzecz. W sensie bardzo wymaga długiego twojego opisu, żeby złapać sens tego, to mi jakby przeszkadza. Nie widzę tego jakby wizualnie.
Rozumiem.
No jeśli chodzi właśnie o koncept, przedstawienie, spójność makijażu, to dla mnie tak jakby mam wrażenie, że po prostu poszedłeś troszeczkę jednak na łatwiznę.
Wszystko jakoś tak jest tak za dużo miszmasz, no. Tam się taka trochę się zrobiła łowicka chusta, no tak troszeczkę.
Na przesyle nam się to rozjeżdża.
Hej.
Wdech i wydech, wyprostuj plecy, cyc do przodu.
Co tam się wydarzyło i ile mamy tych puzli w tej układance?
Jest jeden puzzle i tym puzzlem jestem ja. Puzzle jest nawiązaniem do tego, że jestem osobą, która zawsze czuje się niedopasowana. Nie wiem, czuję się gorsza i nieważne gdzie jestem, po prostu nie mam takiej pewności siebie.
I dlatego czuję się, że nigdy nie mogę się dopasować w towarzystwo, nieważne gdzie jestem.
Rozumiem jakby symbolikę. No jest on dosyć w prosty sposób przekazany. Jest to bardzo poprawne.
Fajniej było, gdybyś jeszcze właśnie tym czarnym jeszcze tak bardziej troszeczkę przeciągnęła, żeby zrobić takie smugi. Wydaje mi się, że to wtedy byłoby lepsze, lepiej by wyglądało.
Jedyna rzecz, którą bym powiedziała, mogłabyś odwrócić ten puzzle. Teraz by to dla mnie wyglądało, jakbyś miała garnek na twarzy, bo nie widzę tego elementu, który definiuje kształt puzzla.
Symbol jest czytelny, przede wszystkim praca jest czytelna, make-up dla mnie również jest bomba. Mi się podoba.
Jury obejrzało 8 prac. Narada trwa. W tym czasie wpadajcie na YouTube MTV Polska, gdzie znajdziecie ekstra materiały z programu.
Słuchajcie, mam dzisiaj taką fuchę, że mogę przekazywać same fajne informacje. Pierwszą z nich, jak widzicie, jest nagroda specjalna w postaci vouchera za najlepiej wykonaną robotę dzisiejszego dnia, zgodnie z całym jury. Nagrodę tą otrzymuje nikt inny jak Marcin.
Wygrałem. <laughs> Nie no, czuję się spoko. Myślę, że pokazałem tym leszczom, którzy...
No gratuluję, z dołka na górkę.
Congrats, babe!
Dobra, mamy drugiego gifta do rozdania. W zasadzie ja mam do rozdania. Ja i moje studio The Witchery Machine, gdzie będzie wykonany dowolny tatuaż dla osoby, którą ja wybieram, której historia mnie tak naprawdę najbardziej, powiedzmy, poruszyła, urzekła i dla mnie absolutnie puzzlem pasującym do wszystkich układanek jest Emilka.
Bardzo się cieszę z tego, że doceniono moją pracę i że będę miała okazję wykonać tatuaż.
Fajnie, fajnie, pierdochlastu. Było kiedyś tam nas 12, jest nas trochę mniej. Więc zaproszę na środek Emilkę, Stasia i Kaję.
Staś? Niestety, twój Horus zdecydowanie nie miał okazji cię dziś ochronić. Zapraszam do stanowiska i spakuj swoje rzeczy. Kaja? Dziś ognia nie było i myślę, że wszyscy to wiemy. Ale ostatecznie twój Feniks wygrzebał się z popiołu. Dziś jesteś bezpieczna.
Emilka, myślę, że wiesz dokładnie, co to oznacza. Zapraszam cię do twojej stacji, żebyś spakowała swoje kosmetyki.
Trochę się załamałam. Ocena jurorów zmiotła mnie z planszy po prostu.
No tak mi się wydawało, no. Jednak jakby przewidziałem to, że tak się stanie.
Cieszę się, że ludzie odpadają, bo jest nas coraz mniej. A dzisiaj czuję, że jest zarąbiście i mam nadzieję, że wygram jeszcze drugą nagrodę, żeby dorównać Elizie i żebyśmy razem mogli zrobić zakupy i tyle.
Doceniono moją pracę i że będę miała okazję wykonać tatuaż i akurat z tego się mega, mega cieszę.
W następnym odcinku.
No ta wata wygląda jak wata.
Tutaj szukamy Nemo, czy o co kaman?
Wybrałam ośmiornicę. Cały czas...
Mamy jedną rzecz, którą chcieliśmy przedyskutować.
Widzimy się za tydzień. O profesjonalne kosmetyki i kreatywne makijaże uczestników Akademii zadbał sponsor główny programu, marka NYX Professional Makeup.